Hej, kolego. Co tam porabiasz?
Przeglądam program Festiwalu Szekspirowskiego.
O, też bym coś pooglądał.
A masz konto na V O D?
Wiesz, ta współczesna technologia trochę mnie przerasta.
Jak chcesz, mogę ci pomóc.
Naprawdę? A to świetny pomysł.
Na początku musisz wejść na stronę Festiwalu Szekspirowskiego i wybrać ShakeStream na V O D. Teraz klikasz V O D Teatru, zaloguj i możesz teraz założyć swoje konto. Więc pozwól, że ci pomogę. E, e-mail William Shakespeare małpa gmail kropka com, imię William, nazwisko Shakespeare, e, hasło, hasło, dajmy Hamlet. E, no i data urodzenia, no najmłodszy nie jesteś, dajmy dwudziestego trzeciego kwietnia, tam jeden, pięć, sześć, cztery. Pamiętaj, żeby zgodzić się z regulaminem serwisu. Po kliknięciu zarejestruj się, wchodzisz na swój mail i tam dostajesz link aktywacyjny i od tej pory będziesz mógł cieszyć się oglądaniem.